To są rozmowy Pioniera. Beata Oleś, witam i zapraszam. Dziś w programie porozmawiamy o przyszłości polskiej energetyki. Profesor Rafał Porowski, ekspert Politechniki Świętokrzyskiej w dziedzinie odnawialnych źródeł energii, jest moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, rynek energii w Polsce czeka gruntowna przebudowa. Węgiel, który truje nas, klimat i środowisko, musi odejść i ustąpić pola zupełnie innym rozwiązaniom. Pytanie tylko, jaki ma być kierunek tych zmian, bo wiatr i słońce to są bardzo kapryśne źródła energii, uzależnione niestety od pogody. Czy zatem wystarczą, by zapewnić nam energetyczne bezpieczeństwo?
No tak, wydaje się, że właściwie nie ma odwrotu od O Z E. To jest kierunek jedyny, słuszny i poprawny z uwagi na technologię, z uwagi na dostępną wiedzę i doświadczenie wielu krajów, wielu przedsiębiorstw, wielu instytucji, które się tym zajmują. To już wiemy od lat. Próbujemy to teraz implementować w naszym kraju. Przypomnę, że opublikowana w zeszłym miesiącu polityka energetyczna Polski również wspiera tego rodzaju źródła jako takie, powiedzmy, rozproszenie systemu energetycznego. No ale jak rozproszenie, no to wiadomo, że to wymaga pewnej stabilizacji. Więc stabilizacją w tym przypadku prawdopodobnie powinien być jakiś silny, silna technologia i wydaje się, że atom, że atom jest chyba tutaj jedynym rozwiązaniem.
Że jest to atom, tak? Atom, który kusi tanią energią, czystą i bezpieczną. W Polsce tak. Właśnie odżyła dyskusja na temat budowy elektrowni mhm. jądrowej. Choć takich deklaracji i obietnic wiele razy słyszeliśmy przecież. Czy Polska powinna iść zatem w przyszłość w kierunku atomu, czy raczej w tą przyszłość bez tego atomu?
Wydaje mi się, że silny system energetyczny wymaga silnego źródła stabilizującego. O Z E jest jak najbardziej ok, ale jest niestabilne z uwagi na, tak jak pani powiedziała, na pogodę. Atom jest stabilny, to jest technologia dobrze już znana. Dzisiaj mamy reaktory czwartej generacji, które są reaktorami no, mocno zaawansowanymi w stosunku do tego, co było w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych czy nawet na początku lat dwutysięcznych. W związku z czym ta technologia jest technologią stateczną, ustabilizowaną i jak najbardziej dobrą. Pojawia się tylko problem jeden, a mianowicie czy społeczeństwo polskie będzie na to gotowe.
No właśnie. Panie profesorze, zwolenników tego rozwiązania jest tyle samo, co przeciwników, chociaż, co ciekawe, Polacy, którzy do tej pory byli sceptycznie nastawieni do atomu, zmienili zdanie, bo ostatni sondaż pokazuje, że sześćdziesiąt procent z nas popiera budowę elektrowni jądrowej w Polsce.
Tak, no, ja myślę, że tutaj na to pytanie trzeba by było odpowiedzieć w sposób podwójny. Po pierwsze, jako inżynier Chciałbym powiedzieć, że technologia ma to do siebie, że zapewnia określoną niezawodność. Wiadomo, że ta niezawodność nigdy nie będzie stuprocentowa, no bo nie ma urządzeń, które są sprawne w stu procentach. Natomiast wiemy z badań i wiemy z doświadczeń innych krajów, że reaktory jądrowe trzeciej generacji i te również czwartej generacji, które wchodzą, wejdą niebawem w życie komercyjne, bo są na razie w formie te, w fazie testów, końcowych testów, są naprawdę urządzeniami sprawnymi. Począwszy od zdarzeń, które miały miejsce w latach osiemdziesiątych, tutaj Czarnobyl na przykład, prawda, bo tego się boimy, tego Czarno-, Czarnobyla, to takie zdarzenia no, raczej nie powinny mieć miejsca, ponieważ te nowe generatory mają odpowiednie systemy zabezpieczeń, tak? Czyli producenci bazują również na tym, co się stało w historii i usprawniając swoje urządzenia, swoje technologie, zapewniają nam systemy zarówno na poziomie organizacyjnym, jak i technicznym, czy też technologicznym, które by zapobiegały tego typu wypadkom.
Czyli na pewno bezpieczeństwo. Zaletą jest elektrowni jądrowej jest również to, że nie emituje C O dwa i jest tania. Problem w tym, że budowa takich bloków atomowych jest piekielnie droga, a po katastrofie w Czarnobylu wzrosła, wzrosły standardy bezpieczeństwa.
Mhm.
One są bardzo wyśrubowane.
No tak, no, przemysł energetyki jądrowej jest właściwie chyba drugim po przemyśle kosmicznym, który ma bardzo, bardzo wysokie standardy bezpieczeństwa. I rzeczywiście, tak jak powiedziałem, producenci czy też koncerny produkujące reaktory uczą się na błędach. Co do emisji C O dwa sprawa jest dyskusyjna, natomiast wiadomo, że oczywiście elektrownie emitują znacznie, znacznie mniej tych zanieczyszczeń niż elektrownie takie powiedzmy tradycyjne, tak, węglowe. To jest sprawa jasna. Natomiast kwestia bezpieczeństwa jest absolutnym priorytetem, ale proszę zwrócić uwagę na to, że powołując się nawet na pewnego rodzaju opracowania rządowe, polityka, którą rząd wprowadził w ubiegłym miesiącu w obieg, zakłada, że do roku dwa tysiące trzydziestego pierwszego powstanie pierwszy blok energetyczny, tam o mocy maksymalnej chyba jeden i sześć giga, gigawata. No to wydaje się bardzo dobrym kierunkiem, natomiast pozostaje kwestia urealnienia tego, czyli to, czy po prostu zdążymy to wybudować, bo z jednej strony są koszty, oczywiście z kosztami możemy sobie poradzić w sposób taki, że są fundusze, są różnego rodzaju inne pomocowe schematy, zarówno w Unii Europejskiej, jak i poza Unią Europejską, z których można korzystać. Natomiast chyba kluczem do tego jest przeprowadzenie takich analiz projektowo, hmm, powiedzmy ocennych, tak, które by pozwoliły na po pierwsze wybranie lokalizacji, chociaż ekipa, która się tym zajmuje, w rządzie twierdzi, że te lokalizacje są już wykonane. Natomiast jeszcze nie ma takiej wersji ostatecznej, prawda? Więc tutaj jeszcze do końca nie wiemy, czy to będzie Żarnowiec, czy to będzie gdzieś indziej, do końca czy Lubiatowo, prawda? Bo też tam o tym, o tym rejonie się mówi. No i chyba od tego zależy, jak szybko pokażemy społeczeństwu, że Czarnobyl owszem był, przyniósł pewne skutki, ale ten Czarnobyl już się nie powtórzy.
Panie profesorze, to dlaczego wiele krajów typu Niemcy, Hiszpania, Portugalia od, odchodzą od atomu, uznały tę technologię, ten system za zbyt drogi, za zbyt niebezpieczny i zastąpiły odnawialnymi źródłami energii?
To trudne pytanie, ale wydaje mi się, że generalnie, znaczy na pewno w stu procentach nie zastąpiły i nie zastąpią. Owszem, mogą uzupełniać systemy energetyczne o źródła odnawialne, natomiast z uwagi właśnie na ten brak stabilności systemów O Z E, to nie da się chyba w stu procentach zbudować systemu opartego tylko o to. Przynajmniej na moim poziomie wiedzy wydaje mi się, że to jest mocna utopia. Natomiast dlaczego odchodzą? Odpowiedź chyba, wydaje mi się, tkwi w szczegółach, a mianowicie w technologii reaktorów jądrowych. I te reaktory, które pracują w Niemczech, Francji, w innych krajach, to są reaktory, które już pracują lat X, żeby nie powiedzieć kilkadziesiąt, prawda? Więc to są stare reaktory i może kwestia wymiany, może kwestia po prostu dalszej eksploatacji tych reaktorów przyniosłaby zbyt duże koszty względem budowy nowego.
Dlaczego te dwa systemy, te dwa źródła, i atom, i odnawialne źródła energii zawsze stawiane są w opozycji, jakby stanowiły dla siebie konkurencję, a chyba nie tędy droga?
No zupełnie nie, nie tędy droga, one powinny się uzupełniać i przenikać między sobą i e, wydaje mi się, że tak chyba twierdzą eksperci, tak wskazują dokumenty referencyjne. Zresztą ostatnio opracowany raport, e, raport amerykańskiej instytucji N R E L, e, która jest finansowana przez Departament Energii Stanów Zjednoczonych, też jednoznacznie wskazuje, że w Stanach Zjednoczonych źródła O Z E mają być tylko i wyłącznie uzupełnieniem do tego. A wydaje mi się, że doświadczenia Zachodu to są dobre doświadczenia, z których powinniśmy korzystać. Oczywiście z pewną dozą zdrowego rozsądku i zachowania takiej realności polskich warunków krajowych, prawda? Natomiast uważam, że nie ma sensu wyważać otwartych drzwi, skoro one stoją otworem. Trzeba tylko umiejętnie przez nie wejść.
Eksperci coraz częściej mówią, że powoli kończy się w ogóle czas wielkich koncernów energetycznych w postaci na przykład gigantycznych elektrowni atomowych i węglowych mhm. i że świat podąża w kierunku energii rozproszonej, czyli nie jeden wielki blok, a setki, tysiące małych instalacji. Czy Polska też do tej grupy obywatelskiej energetyki powinna dołączyć?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Pozostaje kwestia oczywiście uregulowania tego na poziomie prawnym, w jaki sposób małe instalacje O Z E mogą wspierać wielki system energetyczny. A wracając do bloków energetycznych, tak, oczywiście zgadzam się z tym i dzisiaj, jak popatrzymy sobie na to, co robi Francja, co robią Niemcy, co robią inne kraje, to z łatwością zaobserwujemy, że to są te same technologie energetyczne, jądrowe, ale na mniejszą skalę. Czyli kraje typu Francja, Niemcy wychodzą z założenia, że owszem, technologia jądrowa jest super, ale może niekoniecznie tak duża pod kątem inwestycyjnym, tylko może warto by budować mniejszych elektrowni, ale więcej, porozsiewanych po różnych miejscach w kraju, tak żeby tą właśnie dywersyfikację energii zapewnić.
Panie profesorze, coraz więcej entuzjazmu, jeśli chodzi o energetykę, wzbudza wodór. Czy ten gaz powinien stać się paliwem przyszłości? Bo Polska jeszcze nie zdecydowała się na budowę żadnej stacji tankowania, a minister klimatu chce rozdać aż trzysta milionów złotych na projekty właśnie związane z wodorem w transporcie i drogowym, kolejowym, wodnym, a specjaliści ostrożnie podchodzą do tego tematu, mają wątpliwości.
Mhm. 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 Tak, ja, ja jestem osobiście wielkim pasjonatem wodoru, e, którym zajmuję się już od wielu, wielu lat. E, I uważam, że wodór jest e, znakomitym medium do magazynowania i do przesyłu, e, do przesyłu energii. E, I nie, nie do końca zgodzę się z panią, że Polska nic w tym kierunku nie robi. Otóż e, jeden, jedna z naszych krajowych spółek, a dokładnie P G N I G S A, jest na etapie właśnie projektowania takiej stacji e, tankowania wodorem. Ta pierwsza stacja przynajmniej w założeniach ma powstać w Warszawie. Wiem, że są podpisane umowy z producentami pojazdów, zarówno osobowych, jak i tych, powiedzmy, transportu miejskiego, które będą z tego korzystać. Natomiast oczywiście dylematów natury inżynierskiej jest dużo, jeśli chodzi o wodór, między innymi magazynowanie i przesył. I teraz warto powiedzieć o tym, że do niedawna baliśmy się wodoru z uwagi na jego właściwości palne, bo to jest gaz, który bardzo łatwo uwalnia się z magazynów, szybko łączy się z powietrzem, tworząc mieszankę wybuchową, ma bardzo szerokie granice wybuchowości i łatwo jest go zainicjować pod kątem palności. W związku z czym zagrożenie to wybuchowe jest duże, ale to nie znaczy, że trzeba się go bać. Absolutnie. Owszem, gdzieś tam w naszych głowach, jak sobie poczytamy o wodorze, to na pewno pojawia się kwestia katastrofy Hindenburga. No ale to są zupełnie inne skale, inne przedsięwzięcia. A wracając do stacji tankowania, to jeszcze trzeba powiedzieć jedną rzecz, że No, baterie litowo-jonowe, które dzisiaj są powszechnym takim elementem pojazdów, to jest tylko chyba etap przejściowy. I wydaje mi się, że wodór w silnikach to będzie ten kierunek, w którym branża automoto również i branża logistyczna powinna i będzie podążać.
Profesor Rafał Porowski, ekspert Politechniki Świętokrzyskiej, był dzisiaj moim gościem. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. To były Rozmowy Pioniera.